Witam, z tej strony ACCPE T V, to kolejny odcinek Minecraft Wioska. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. Widzowie kochani. A w dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, zbudujemy sobie dom Drwala. Nie wiem, co będzie podobnie do, do domu Drwala, ale tak jakoś tam zbuduję sobie, chociaż troszeczkę było podobne. Musimy sobie zrobić a, brzozowe de z desek zrobimy, bo Drwal to ma dechy. Dechy. Trochę będzie taki niepodobny do domu Drwala, ale trudno się mówi. Inaczej nie będę. Inaczej, kochani widzowie, nie umiem. Zbudujemy dom Drwala tutaj. Może będzie mało podobny do tego domu, a inaczej nie umiem. Inaczej nie będę umiał budować, widzowie. Tak jak zbuduję, tak będzie wyglądało. Niż... Może trochę będzie podobny, może trochę nie. Ten nether chyba. Widzowie, wiem, co to jest niepodobne do domu Drwala i inaczej nie umiem budować. Inaczej nie umiem. Inaczej, widzowie, nie umiem budować domu Drwala. Nawet niepodobnie do domu Drwala, ale trudno się mówi. Trudno się mutuje. Trudno się widzowie mówi. Niepodobny to niepodobny. Dom Drwala. O kurde. Podobny nawet do domu Drwala, wiem widzowie, ja tak inaczej nie umiem budować, wam powiem. Inaczej nie umiem budować. Ten ne nether trzeba wyeliminować stąd. O, pewnie chcecie sobie, kurczę, pięć przyszłą pff, przyszłe osoby do tej wioski, co ostatnio grali, grałem. Musi, musi coś z tym zrobić, widzowie, bo samemu trochę nudno jest, ale dobra. Coś się wymyśli. Coś się wymyśli. Dom Drwala buduję. Wiem, co to niepodobne do domu Drwala, widzowie, a inaczej nie, nie umiem inaczej budować.
Inaczej widzowie nie umiem. Inaczej nie umiem. Kurde, ile tego poszło. Tu jeszcze mam pięćdziesiąt. Taktykę muszę może inną zrobić. Zobaczę, że ja nie mam drabiny. Na pewno to damy. Musimy wejść do swojego domku. Sobie dom Drwala. Taki niepodobny do domu Drwala, ale inaczej nie umiem budować, wam powiem. Pewnie wy na pewno lepiej, lepiej zbudowali, zbudowali, ale ja tak buduję, jak potrafię. Jak potrafię. Trochę drabiny, nie, to są tory. Dobra, nie ma, muszę iść z trochę innego. No, to też się przyda. Buduję to. Jakieś maszyny musimy zrobić, bo drwal ma, ma maszyny. Mhm. Maszyny ma. To dirta. <laughs> Z dirta dom. Widzowie, tam się się nie odzywam, to się tam wytnę, żeby to jakoś było. Ale postaram się więcej rozmawiać z wami, kochani widzowie. Jak to zrobimy? Muszę to tak... Nie, tak to nie mogę. Dobra, czekaj, muszę zobaczyć, bo ja widzowie nie wiem, jak tu buduje się niektórych rzeczy. Drzwi na pewno się przyda. Ale drzwi, drzwi na pewno będą potrzebne. Hmm. Skrzynkę też się przyda, żeby miał gdzie schować ten. E. No, drewno, nie drewno. A mi osi sypią widzowie. Hmm. Tir, to nie tir, tylko brukiet. Musimy jakąś technik, technikę zrobić. Dom Drwala. A, to jest niepodobne do tego widzowie, co chcesz robić, ale dobra. Jak nie, tak inaczej nie umiem, to tak buduję. Dajcie mi jakiś, może wydeślmy mi jakiś poradnik, jak się buduje te domy Drwala. Tam może się basta z poradnika, bo kokus podesłać mi. A, to po prostu nie macie Discorda. Dobra. To dajcie mi w komentarzu z nas. Coś nas jakiegoś youtubera, że poradniki robi. By.
Wiesał, kurde, spadłem, a i mi osi sypią. Magazyny. Cóż, może w magazynie mam. Tu jest jedzenie. O, dębowe piętro jest, przyda się, o. Dęb. Uh, uh. Dirta. Oh, moje osy. Ała. Myślałem, trochę muszę z taką podpowiedzią, bo ja wszystkiego na pamięć nie wiem, jak się buduje. Tu nawet dom Drwala nie jest podobny, widzowie. No i dobra, inaczej nie umiem. Hmm. Mm. A mi osi sypią. Mm. No bo tutaj będzie taki kom... komin albo coś. Potrzebne mi są... O wow. A i mi osi sypią. Mm. Dom Drwala, to wiem, że niepodobny widzowie, a inaczej nie umiem budować. Hmm. Pies do drwala się nie przyda to. A osy mi sypią. Tylko widzowie w sobie trochę tak. Mm. A. Moje oszy. A ja. Widzowie, nie wiem, czemu mnie oszy szybią. A jest straszny szybią. A. Moje oszy. Zaraz widzowie już zobaczysz już. A, za chwilę się widzimy.
Trochę lżejszy to jest.
Aj mnie męczy katar.
Ciekawe, to się tak dźwigna. Nie wiem. To to miejsce to mam. Pióra. A nic mam dwa tylko. Dobra, co ja miałem? O, dobra, wiem, co miałem zbudować. Mhm. No, tylko tak się trochę podgląda, bo ja wszystkiego na pamięć się nie wiem, jak się buduje. To tak muszę trochę podejrzeć. Muszę trochę podejrzeć. Na kolejne budynki będzie. Dobra, teraz musimy zbudować ten... Schody. Schody. Tak. Może starszy, zobaczmy. Może widzowie. Schody to wiem, bo... Tak. Mm. Sobie schody to mi są potrzebne. O. Żeby tutaj się tak obrobić. Mm. O. Kurde. Nie w taki sposób. Nie w taki sposób. Sikierku będzie raz, dwa. Sikierki musimy. Tu nie musi być tak. Tu musi widzowie być jakoś tak. Kurde. O, coś takiego musi być. Kurde, spadłem. Hmm. Spadłem. No coś takiego widzowie. Bym potrzebował. O. Wiem, że to jest niepodobne do tego, co chcę zbudować, a ja inaczej nie umiem. Sobie inaczej nie umiem.
Ała! Spadłem. Musiał tak to się ustawić. Kurczę, widzowie, jak to zrobić, żeby to jakoś ładnie wyglądało? O! Znów nie tak jak trzeba. Wiem, że to jest niepodobne do chat domu Drwala, widzowie, a inaczej nie umiem. Inaczej nie umiem budować drwala. Widzowie, wiem, że to takie mało podobne do tego, a inaczej nie umiem. Mhm. Mm. Inaczej się nie umie. Nic. Inaczej nie umiem, widzowie, dlatego tak buduję jak umiem. Jak umiem, tak buduję. No bo może starszy. Światło też niedobrze. Kurde. Hmm, jak to zbudować? Kurde, jak to mam zbudować? Inaczej widzowie się nie umie. Teraz schodki się przydały. Mam akurat tutaj ten. Buduje mi się.
Jak wiem, że to jest takie dziwne budowla, ale nie wiem, jak się buduje dom drwala. Aj, aj, aj. Dobra, nie będzie jak jest. Dobra, muszę out zrobić. Mm. No to tak wygląda. <laughs> Nie za, nie za dobrze, ale wygląda jakoś. Tablicę muszę zrobić. A, tu jeszcze nie zrobiłem. Się zabiję zaraz. Aj, niepodobnie. Aj, dobra, widzowie. Jakoś tak jak umiałem, tak buduję, widzowie. Jak umiem, tak buduję. Jak umiem, widzowie, tak się buduje. Dobra, muszę iść. Hmm. Do swojego domku muszę iść. Przepraszam, że tak smarkam, widzowie, jak katar mam. Katar mam. Co ja miałem zrobić? Zapomniałem. Na te skrzynki muszę dać. Dirta. Coś miałem, ale nie pamiętam co, widzowie. A, już się przypomniało, dobra. Muszę szkło. Szyby, nie szkło. Dobra, szyby mamy. Będziemy trochę szyb wstawić. Za dużo nie, za dużo to nie jest zdrowo, niektórzy mówią, ale... No już, nie, tu też już, tu ja się zbuduję. Żeby widniej w tym domku było. Dobra, nie będzie jak jest.
Wiecie jak jest. Mhm. Dobra, idziemy odstawić resztę rzeczy, które mi nie są potrzebne. Tir to to mi niepotrzebne. A mi męczy kadr widzowie. Dirta. Ziemia to mi też niepotrzebna. Dobra. Hmm. Co tu mi? Pan. I sobie, oj, kursy z pół godziny będzie trwał ten odcinek. O kurde. Trzeba długo trochę, dobra. Trudno się mówi. Sorry, widzowie, co piszę z błędami, ale trudno się mówi. Nie pod... A. Pochodnie tam. Tutaj to piszę pochodnie może właśnie jakoś. O, żeby to trochę widniej było widzowie. Dobra. Trochę widniej jest. No. Tak, dobra. Hmm. Pochodnie. Dobra, jakoś to wygląda. Nie za dobrze, ale trudno się mówi. Muszę skrzyneczki położyć, żeby miał. Się kłaść. O, akurat mu prezent tam od przy okazji, bo do draw, draw. Dom drwala, to może się kupić. Jak ktoś będzie chciał, to sobie ktoś może u niego kupić ten. E, może u niego kupić sobie drewno, jak będzie ktoś chciał. Hmm.
Widzowie, zaraz będziemy kończyli odcineczek, bo już za długi jest, już widzę. No, za mało tego mam. Dobra. Można chcesz to. Dobra, włosy może chcesz. O, tu nie spali się. Dobra. Nie wiem, jaką mu podłogę zrobisz. Już trochę wykorzystam tą siekierkę. No Jezu. Zombiaki. Co, ja nie wytnę tego. Aj! Ja idę do domku. To, to wioski, nie do domku. O Jezu, co to za potwory przyszły. Widzowie, kurde, co tu nam przyszło? Opanuję naszą wioskę. Dopóki mam złote buty, to nie zaatakują. H P mam mało. Dopóki mam złote buty, to nie zaatakują, widzowie. A dirta im suszę. Dobra, widzowie, muszę ich stąd wy wygnać. Tylko ja nie mam zbroi żadnej, żeby ich powybijać. Jedzonko. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. Widzimy się w kolejnym odcinku niebawem. Do zobaczenia.